Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr zaczął mówić do Jezusa: oto my opuściliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, nikt nie opuszcza domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci i pól z powodu mnie i z powodu Ewangelii, żeby nie otrzymał stokroć więcej teraz, w tym czasie, domów, braci, sióstr, matek, dzieci i pól wśród prześladowań, a życia wiecznego w czasie przyszłym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drugi dzień naszych rekolekcji. Cieszę się, że mogę z wami, bracia, świętować to święto, bo w tym roku u nas, u jezuitów, przepadło, bo było w niedzielę, piątego listopada. Troszkę żeśmy się, chcieliśmy was wyprzedzić, no i wyszło tak jak zawsze. Bardzo jest piękna ta kolekta tego dzisiejszego dnia. Boże, Ty jesteś wzorem wszelkiej doskonałości. Ty dla wzrostu ciała Chrystusowego nieustannie ubogacasz swój Kościół różnymi darami świętości. Spraw prosimy, abyśmy wstępowali w ślady świętych naszego zakonu kaznodziejskiego i mogli razem z nimi cieszyć się wieczną chwałą. To słusznie, jak już to było powiedziane na początku tej mszy świętej, takie przedłużenie uroczystości Wszystkich Świętych z pierwszego listopada. Ale ponieważ głosi jezuita, to i trochę o jezuickich świętych też będzie. Tym bardziej, że będzie chcia-, będę chciał pokazać troszkę y, takich rzeczy może y, ciekawych i kontrowersyjnych. No najpierw tak pobożnie święty Ignacy Loyola, jak został zraniony i leżał już na tym zamku w Loyoli, sparaliżowany, ta, ta noga, leczył tę nogę i czytał te piękne życie, żywoty świętych i w pewnym momencie sobie pomyślał, a jakbym tak się stał takim Dominikiem? I za każdym razem, kiedy o tym tak myślał, otrzymywał pocieszenie duchowe.
A ja muszę się przyznać, i to z radością mogę powiedzieć, wcale się tego nie wstydzę, wręcz przeciwnie, że tak opatrzność Boża zrządziła, myślę, że natchnienie Ducha Świętego, że na imię do bierzmowania wybrałem sobie Jacka, świętego Jacka Odrowąża, nie dlatego, że był dominikaninem, bo nawet jak wybierałem to imię, imię, to nawet nie wiedziałem o tym, kto to są Dominikanie. Dla mnie ważny był patriotyzm lokalny, patron Górnego Śląska. O, to był mój patron mojej ziemi, która dała mi wiarę. Pierwsze moje dziewiętnaście lat tam wzrastałem w wierze i święty Jacek mi patronował, a potem pomógł mi bardzo na studiach filozoficznych, jak byłem na Kopernika w Krakowie. No nie przepadałem za tą filozofią i chodziłem na Stolarską do Bazyliki Trójcy Świętej po tych schodkach. Mówię, święty Jacku, dopomóż, dopomóż. Oj, te studia takie ciężko to idzie. No i jakoś święty Jacek pomógł mi i teraz też pomaga. A teraz tak się składa, że jeszcze tam wykładam na tej Stolarskiej i mogę częściej go nawiedzać i prosić i dziękować za to, że jest. A teraz chciałbym troszkę powiedzieć o świętej krnąbrności i przewrotności. A też będę stosował tutaj przykłady świętych jezuickich, żeby braci nie urazić. Niektórzy złośliwi u nas profesi czterech ślubów, czyli ci najświętsi w cudzysłowie, którzy składają nawet ten ślub posłuszeństwa papieżowi, czwarty ślub w sprawach misji, mówią tak proporcjonalnie, to większość tych świętych jezuickich to są ci, którzy nigdy nie skończyli swojej formacji. Święty Stanisław Kostka umarł w nowicjacie, złożył swoje śluby, pierwsze śluby zakonne na łożu śmierci, zgodnie z tradycją. Myślę, że taka sama jest, o ile pamiętam, u Dominikanów jest taka możliwość, że nowicjusz składa śluby na łożu śmierci i wtedy, jeżeli umiera, to się traktuje go jak zakonnika. I święty Stanisław tak właśnie odszedł jako ten, który złożył te pierwsze śluby, ale nie był do końca uformowany, jakby tak popatrzeć, od strony zakonnej. Albo święty Alojzy Gonzaga. No, to była wielka przyszłość Towarzystwa Jezusowego. No i pomagał już przed święceniami subdiakonatu, diakonatu, prezbiteratu podczas epidemii dżumy. No i umarł.
Albo święty Jan Berchmans też nigdy nie doczekał się przyjęcia święceń kapłańskich. Mówi się o nim taką historię, że kiedyś grał w kręgle z kolegami i jeden z kolegów się zapytał, co byście zrobili, gdybyście wiedzieli, że za pięć minut umrzecie. No i jeden mówi, ja bym tu pobiegł do tego kościoła pobliskiego i bym się wyspowiadał i przyjął komunię świętą. I drugi mówi, a ja tak samo, szybko bym pobiegł, wyspowiadał się i przyjął komunię świętą. I pytają Jana Berchmansa, a ty co byś zrobił? A on mówi, a ja dalej grałbym w kręgle. A święty Alfons Rodriguez, wdowiec, czterdzieści cztery lata siedział na furcie. Można by powiedzieć, co to za życie? Na Majorce, no to może to było jeszcze takie coś ciekawego. I tam tłumy waliły do niego, żeby się z nim spotkać, porozmawiać. Patron braci zakonnych. No i święty Andrzej Bobola, rogata dusza, niby miał tę profesję, ale taką naciąganą, krnąbrny był, mało posłuszny, za wielki indywidualista. Moi drodzy, przechodząc do zakonu kaznodziejskiego, urzekła mnie taka historia ze wspomnień waszych zmarłych. Pamiętam to, bo akurat dwa razy słyszałem to na refektarzu na Stolarskiej w Krakowie, historię pewnego brata zakonnego, który no, miał być wydalony z zakonu. To było początek drugiej wojny światowej. Napisano w tych wspomnieniach, miał trudności w dostosowaniu się do życia zakonnego. Przełożeni kilkakrotnie odkładali jego wydalenie. Gdy jednak nadeszła chwila opuszczenia zakonu, Pan użalił się nad swoim sługą. W dniu, w którym miał odejść, znaleziono go w, w łóżku martwego. W ręku trzymał różaniec, a z ust sączyła się stróżka krwi. Nie mogąc żyć w zakonie, umarł w nim i w ten sposób na zawsze w nim pozostał. Muszę powiedzieć, że ta historia tego brata, który był w zakonie gdzieś cztery lata, w sumie razem z nowicjatem, bardzo mnie poruszyła. Myślę sobie, ale jeżeli on dzisiaj właśnie ma swoje święto, Ten, którego przełożeni chcieli usunąć. O, już nie takich próbowali przełożeni usuwać. W moim zakonie był taki prowincjał, mówił, grunt, żeby spiąć dyspozycję. Dyspozycję to asygnata po dominikańsku, czyli te nakazy czy te dekrety, które mówią, gdzie dany zakonnik ma pójść i co ma robić. Grunt, żeby spiąć dyspozycję. No i tak nieraz ten prowincjał spina te dyspozycje, a tam, a tu sprężynka jakaś strzeli, a tam strzeli, tu ktoś umarł, tam ktoś wystąpił, ktoś zniknął, ktoś zupełnie się nie, nada, nie nadaje do danej pracy. Tak jak dzisiejsze pierwsze czytanie z, drugie, z drugiego listu świętego Pawła Apostoła pokazuje, że nieraz może my zakonnicy uchodzimy za oszustów, a przecież prawdomówni, niby nieznani, a przecież dobrze znani, niby umierający, a oto żyjemy, jakby karceni, lecz nie uśmiercani, jakby smutni, lecz zawsze radośni, jakby ubodzy, a jednak wzbogacający wielu, jako ci, którzy nic nie mają, a posiadają wszystko. Moi drodzy, czasami się wydaje, że świętość, a zwłaszcza w zakonie, to doskonałość, to perfekcja. Niektórzy przychodzą do zakonu i myślą, że tu będzie Królestwo Niebieskie. Będą się wszyscy miłować, będą się uśmiechać, będą kulturalni, nie będzie sporów. To są mrzonki. Tacy sami ludzie po grzechu pierworodnym. Te same słabości. Życie mnie nauczyło, że świętość to raczej nie tyle doskonałość i perfekcjonizm, bo co mi po tym, że ktoś będzie wstawał codziennie o piątej trzydzieści, jak nikt z tym człowiekiem nie wytrzyma na dłuższą metę. Raczej świętość to autentyczność. Dla mnie takim przykładem autentyczności jest scena zaparcia się Piotra. Człowieku, nie wiem, o czym mówisz. I w tej chwili, gdy Piotr jeszcze mówił, kogut zapiał. A Pan odwrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowo Pana, jak mu powiedział: dziś, zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Piotr wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał.
To jest świętość. Jakby tak popatrzeć, ktoś może powiedzieć, no niby pierwszy papież, apostata. Tak trzeba wprost powiedzieć. Jakby tak dwa wieki później takie coś święty Piotr zrobił, to by go na pokutę wzięli na piętnaście lat mniej więcej za takie wyparcie się wiary. Ale właśnie, świętość to autentyczność. A Ewangelia? Ewangelia mówi nam o wolności od. Od domu, braci, sióstr, matki, ojca, dzieci, pól. Aż się prosi, żeby powołać się, przywołać słowa z książeczki ćwiczeń świętego Ignacego Loyoli o fundamencie ćwiczeń, tak zwana zasada tantum quantum, o tyle o ile. Człowiek po to jest stworzony, aby Boga Pana naszego chwalił, czcił i Jemu służył, a przez to zbawił duszę swoją. Inne zaś rzeczy na obliczu ziemi są stworzone dla człowieka i aby mu pomagały do osiągnięcia celu, dla którego jest on stworzony. Z tego wynika, że człowiek ma korzystać z nich w całej tej mierze, w jakiej mu one pomagają do jego celu, a znów w całej tej mierze winien się od nich uwalniać, w jakiej mu są przeszkodą do tegoż celu. I dlatego trzeba nam stać się ludźmi obojętnymi, nie robiącymi różnicy w stosunku do wszystkich rzeczy stworzonych, w tym wszystkim, co podlega wolności naszej wolnej woli, a nie jest jej zakazane lub nakazane, tak byśmy z naszej strony nie pragnęli więcej zdrowia niż choroby, bogactwa więcej niż ubóstwa, zaszczytów więcej niż wzgardy, życia długiego więcej niż krótkiego i podobnie we wszystkich innych rzeczach. Natomiast trzeba pragnąć i wybierać jedynie to, co nam więcej pomaga do celu, dla którego jesteśmy stworzeni. Fundament ćwiczeń. Krótka zasada, jakże nam dobrze znana, ale jak trudna w wypełnianiu. Być wolnym od, od rzeczy stworzonych, od ludzi, którzy czasami mogą nam zasłaniać Pana Boga, od idei, które nam też mogą przeszkadzać.
Ale w naszym życiu zakonnym jest jeszcze jedno bardzo ważne słowo. Dziś było na konferencji słowo filantropia, miłość do człowieka, a teraz inne, podobne słowo Filadelfia. No, jest takie miasto Filadelfia. Przypomina nam ono z greckiego znaczenie tego słowa miłość braterska. Tyle znaczy Filadelfia, miłość braterska. I w liście do Rzymian święty Paweł pisze: w miłości braterskiej nawzajem bądźcie życzliwi, w okazywaniu czci jedni drugich wyprzedzajcie. W pierwszym liście do Tesaloniczan święty Paweł pisze: nie jest rzeczą konieczną, abyśmy wam pisali o miłości braterskiej, albowiem Bóg was samych naucza, abyście się wzajemnie miłowali. A w liście do Hebrajczyków, można by powiedzieć, pojawia się zwrot, który mógłby być toastem. Niech trwa miłość braterska. W pierwszym liście świętego Piotra czytamy: skoro już dusze swoje uświęciliście, będąc posłuszni prawdzie, celem zdobycia nieobłudnej miłości braterskiej, jedni drugich gorąco czystym sercem miłujcie. I w drugim liście świętego Piotra słyszymy słowa: dodajcie do pobożności przyjaźń braterską, a do przyjaźni braterskiej miłość. Widzimy, że przyjaźń braterska to jest ta miłość horyzontalna, można powiedzieć, między nami. Co nam po tym, jeśli będziemy mówić, jak to podkreśla w swoim nauczaniu święty Jan w pierwszym liście, jeśli będę mówić, że miłuję Boga, a brata swego nienawidzę, jestem wtedy kłamcą. Moi drodzy, powołanie do świętości to nie jest jakaś abstrakcja, bo w Nowym Testamencie słowo święty odnosi się również do żywych. W liturgii bizantyjskiej na końcu modlitwy eucharystycznej diakon wypowiada słowa wszystkich świętych wspomniawszy, jeszcze i jeszcze w pokoju do Pana módlmy się. I nie chodzi tutaj o świętych wspomnianych w sensie właśnie tych kanonizowanych. Chodzi o nas, bo my już tu na ziemi mamy być świętymi. Bo nie chodzi o kanonizację, chodzi o nasz stan ducha.
W rytach wschodnich przed Komunią Świętą, w rycie starorzymskim również wybrzmiewały słowa święte dla świętych. Kapłan podnosił ciało pańskie i wypowiadał słowo święte dla świętych, święte dary dla świętych ludzi. Ale żeby nikomu woda sodowa do głowy nie uderzyła, że już taki święty, odpowiedź ludu brzmi: jeden jest święty, jeden jest Pan, Jezus Chrystus. Chwale Boga Ojca. Amen. Tak jak słyszymy te słowa i dziś również usłyszymy, zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości. Nie ma świętości bez Boga. Dlatego wierzymy, że święci uczestniczą z nami razem na mszy świętej, przychodzą tutaj, bo potrzebują Boga. Nie ma możliwości, żeby sobie samemu wyrobić świętość, jakiś, jakaś y, siłownia duchowa, gdzie się pręży muskuły duchowe i o, pokażę wam, ale jestem święty. W życiu zakonnym tę świętość zdobywa się właśnie w taki prosty sposób, niezauważalny. Tu u braci dominikanów, choćby przez to, że codziennie jest liturgia godzin wspólna. No dla mnie osobiście to jest wyzwanie, trzeba być na godzinę i trzeba przyjść na ten chór. Byłoby trochę nieładnie, żebym ja jako rekolekcjonista się spóźnił. To ćwiczenie nie lada. Prosta rzecz. Przyjść na czas. A potem usługiwanie jeden drugiemu. Jakiś brat jest chory, przynoszenie posiłków. W tym objawia się świętość. Nie w żadnych jakichś spektakularnych rzeczach. Dlatego pozwoliłem sobie właśnie przywołać również te różne postaci świętych, którzy może na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie zostały uformowane przez zakon tak jak trzeba. Ale Pan Bóg mówi dosyć. Wejdź do radości Pana swego. Dlatego prośmy, tak jak dziś w tej kolekcie, Boże, Ty jesteś wzorem wszelkiej doskonałości. Ty dla wzrostu ciała Chrystusowego nieustannie ubogacasz swój Kościół różnymi darami świętości. Spraw prosimy, abyśmy wstępowali w ślady świętych naszego zakonu kaznodziejskiego i mogli razem z nimi cieszyć się wieczną chwałą. Amen.